Dzień dobry, proszę Państwa, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wyjątkowi goście, Katarzyna Wojda, Bogdan Rynkiewicz. Jesteście naturopatami, ekspertami i jesteśmy po bardzo ciekawej konferencji. Wczoraj od wczesnego ranka do późnego wieczora byliśmy na wspaniałych wykładach wielu specjalistów. Konferencję zorganizowała Harmonia. Opowiedzcie o takich waszych spostrzeżeniach.
My z Kasią to jesteśmy już po raz tam kolejny.
No właśnie, bo to jest...
Kolejny i kolejny na tej
10.
A w ogóle to już jest konferencja 14.
konferencji, tak? 14, tak. Ona jest tam zawsze połączona z targami umiejętności dbania o zdrowie. To też jest taka cenna część tej konferencji. No i muszę powiedzieć tak, że zaskoczyło mnie tym razem, że o tyle poziomów świadomość tych uczestników konferencji wzrosła, tak, i ich wiedza, tak. Więc tutaj już na następnych tych edycjach to muszą być już bardziej zaawansowane, skomplikowane tematy.
Mhm. Aczkolwiek tematy i tak były bardzo ciekawe i
Tak.
Były bardzo ciekawe, ale widać w rozmowach takich w kuluarach, takie wydarzenia okołokonferencyjne, to słychać mądrość tych ludzi.
zaawansowane. Mhm.
Oni wiedzą, o czym mówią, naprawdę świetne, merytoryczne wypowiedzi, tak? Potrafią znaleźć rozwiązania proste, takie związane z medycyną alternatywną na temat różnych tam takich chorób przewlekłych, z którymi, tak jak powiedziałaś, medycyna ta klasyczna, skuteczność, tak, skuteczność zerowa praktycznie, nie?
Mówi, że nieuleczalne. Tak, a my widzimy zupełnie inne oblicze podejścia do zdrowia. I ciekawą rzecz podpowiem. Wiemy, że duża część gości, duża część widzów to było środowisko medyczne. I to jest zaskakujące, że to tak, bardzo dużo lekarzy.
Tak, wyjątkowo, wyjątkowo tym razem. To już jest 14. konferencja, więc to nie jest tak, że to dopiero wyszło na świat dzienny. Od ponad 7 lat odbywa się konferencja i rzeczywiście teraz to, co zauważyli prelegenci, ale i my sami, ja na przykład zauważyłam mnóstwo nowych osób, które pytały o bardzo proste rzeczy, więc my się również spotykamy tutaj, no i z naszymi kolegami, jak najbardziej lekarzami, wspaniałymi wykładowcami. Spotykamy się również z naszymi podopiecznymi, którzy już też są na drodze świadomości i ta świadomość się ich poszerza, więc to są piękne spotkania, ale teraz zauważyłam wyjątkowo dużo nowych osób, co bardzo mnie cieszy osobiście, że Wiedza, świadomość się rozlewa, po prostu się rozlewa i to jest niesamowite. A medycyna powinna być jedna, skuteczna.
Tak.
Lekarze, terapeuci, szczególnie lekarze, bo to tak najbardziej dzisiaj ten problem dotyka lekarzy. Lekarz powinien mieć dzisiaj razem z pacjentem, powinien mieć prawo wybrania odpowiedniej metody, którą będzie prowadził tę osobę. Wiemy, że tak nie jest. Dlatego też no, i podczas tych naszych spotkań my się cieszymy, że się Polacy edukują, że przyjeżdżają również z zagranicy, bo bardzo dużo osób przyjechało tutaj z zagranicy. Dzięki temu my jako naturopaci, którzy pracujemy na co dzień w gabinetach z naszymi podopiecznymi, spełniamy taką rolę również edukacyjną. My im pokazujemy jak, w jaki sposób, na co zwrócić uwagę. Bardzo mnie osobiście cieszy to, że to pączkuje i jest tych ludzi coraz więcej i rzeczywiście ta wiedza się szerzy.
Mhm. A tak jeszcze powiedzcie trochę o sobie, bo Bogdan, ty już miałeś okazję się przedstawić widzom tagentv, ale ty, Kasiu, jeszcze nie.
Się przedstawić.
Powiedzcie trochę o tym, gdzie was klienci mogą szukać, czym się zajmujecie, jakie macie doświadczenie.
Kasia jest mistrzem naturopatii i ona ma w Gdyni gabinet o wiele bardziej rozwinięty jak mój i ma o wiele większe możliwości jak ja, tak? Więc i też i tutaj to doświadczenie Kasi, ale słuchajcie, my współpracujemy razem.
Lubię twoją skromność, Bogdan.
Tak, tak, oczywiście.
Jest nieraz tak, że w trójkę prowadzimy jednego pacjenta, tak? Czyli takie konsylium robimy, tak? Jeden ma taki pomysł, drugi ma taki pomysł i to się tak ładnie, pięknie potem przekłada na skuteczność.
Tak.
Na Inżynierskiej 78 w Gdyni masz, z tego co pamiętam, tak?
Tak.
Niedawno byłem u Ciebie i tam skorzystałem z takich, ale to nie będę o tym mówił, z też cudownych możliwości. Natomiast jeżeli mówimy o skuteczności, tak, to słuchajcie, no na pewno zabrakło na tej części targowej preparatów związanych z Magaveną.
Magaveny.
Ale naprawiamy tą lukę, ponieważ już w najnowszym wydaniu noworocznym Harmonii, tak, będzie taka, powiedzmy sobie, zapowiedź, tak, która trafi tam do pewnie dziesiątków tych ludzi, którzy kupują Harmonię na co dzień. To jest taki dwumiesięcznik. I tam również ukaże się artykuł spod mojego pióra, samo gęste. Ja tam nic, żadnych cudów nie pisałem, tylko zacytowałem wyniki badań na tych preparatach, jakie zostały przeprowadzone w potężnych ośrodkach badawczych w Chinach, w Malezji, tak, ale w Polsce również. Nikt o tym nie słyszał, także Poznań i że Lublin prowadził badania na pacjentach i jaka jest skuteczność tego. Więc ja tam zacytowałem tylko to, co już jest faktem medycznym. To się stało i tego już nikt nie odwróci, że X8, tak, skuteczna się okazała w Poznaniu na badaniach przy raku trzustki, tak.
Więc to się już stało i tego nikt nie cofnie, tak? Tych badań już nie można wycofać, że tak, no one się odbyły, tak? I wynik jest jasny, tylko kto o tym wie, tak?
Mhm.
Dlatego w tym wydaniu styczeń-luty będzie na ten temat artykuł, tak jak mówię, samo gęste. Wystarczy sobie poczytać, jakie badania, gdzie były zrobione i na co było skuteczne. I tam jest tylko tyle o mojej praktyce z tymi preparatami, bo też tak generalnie, tak mocno to od maja. Ale przypadki są zadziwiające, jeżeli chodzi o skuteczność, tak?
Mhm.
Ja wspomnę o Almantai. Almantaja, jak ktoś dwa opakowania weźmie, tak, to tak jakby dostał przeszczep wątroby. Nie? Tak się zmieniają parametry, tak się wyniki wątrobowe zmieniają, tak?
Mhm.
Więc to jest dla mnie zaskakujący, bo ja nie potrafię tego wytłumaczyć. Nie mam tutaj jakiegoś naukowego uzasadnienia,
To jest siła aktywnych molekuł.
jak to działa, ale widzę skuteczność, tak?
Mhm.
I ta skuteczność jest no taka aż porażająca, tak?
To jest ciekawe, bo teraz na konferencji mieliśmy okazję usłyszeć słowo ksantohumol na jednym z wykładów i generalnie mogliśmy usłyszeć, jak antyoksydanty są ważne, w ogóle wszystkie antyoksydanty, jak bardzo są ważne w procesie każdego, w procesie gojenia, w procesie zdrowienia, praktycznie w każdym przypadku.
Mhm.
Czyli taką jakby sumę biorąc z tego też wczorajszego wydarzenia, to naprawdę naturalnymi metodami jesteśmy w stanie każdą chorobę leczyć. No każdą,
Mhm.
Tak jest.
bez wyjątków. I tutaj mówiliśmy o sile antyoksydantów, dużo było też o witaminie C, pojawiło się słowo ksantohumol wczoraj jako antyoksydant. Zupełnie zobaczcie, jakie proste podejście do leczenia i jak nieinwazyjne, jak w tym kierunku byśmy chcieli iść.
Nasz organizm jest bardzo mądry, tylko nie powinniśmy mu przeszkadzać. Dostarczyć to, czego potrzebuje, zabrać to, czego nie potrzebuje i poradzi sobie z każdym problemem, niemal z każdym problemem. Nie zapominając oczywiście o motywacji, o emocjach. Cudownym wykładem spinającym działania naturopatów i lekarzy był też wczoraj wykład Fryderyka Karzełka, który bardzo dobitnie pokazał wielu osobom, że nie wystarczy jeździć na konferencje, nie wystarczy czytać harmonię, trzeba to wszystko wdrożyć w swoje życie, czyli nadać temu działanie po prostu.
Mhm. Robić, a nie tylko mówić.
Robić!
A nie tylko mówić, tak.
<laughs> Dokładnie tak.
Musimy, musicie, musimy.
Nie tylko oglądać i czytać.
Koniec strachu przed chorobami. Mamy dla Ciebie bezpieczny preparat o skutecznym działaniu przeciwzapalnym. Dzięki połączeniu nowoczesnej technologii z mądrością natury powstał X8. Unikalny suplement stworzony na bazie ksantohumolu, flawonoidu chmielowego. Badania dowiodły, że ksantohumol ma silne działanie przeciwzapalne, przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne, a nawet przeciwnowotworowe. X8 przywraca organizm do homeostazy i uruchamia naturalne procesy zdrowienia. Magavena. New Natural Technology.
Jeszcze tutaj <clears throat> chcę o serwince, bo to jest w miarę nowy produkt.
Tak jest.
Ja mam takie...
Ksantohumol, kurkuminoidy i cząsteczki złota i srebra.
No, tak. I generalnie na trudno gojące się rany. Nie miałem takiej możliwości i całe szczęście, tak? Ale trafiła do mnie pani całkiem już dojrzałym wieku z trądzikiem, który był próbowany na wiele metod, wiele sposobów i nic nie dało, tak? I więc ja tylko powiedziałem, że trzeba dobrze buzię umyć, tak? Kto tam stosuje płyn miceralny do zdejmowania makijażu, to niech stosuje. Zastosować na skórę tam w tych miejscach zmienionych i słuchajcie, feedback był taki, że następnego dnia już była och i ach, tak, bo zobaczyła, na ile to po jednym dniu zadziałało. Oczywiście wszystkim swoim koleżankom od razu o tym powiedziała, tak, <laughs> więc zapotrzebowanie pewnie w tym regionie na tą serwinkę będzie duże. No, trudno gojące się rany, to wiadomo, to cukrzyca, tak, to jakieś takie rany z zakażeniami, jakimś paciorkowcem, gronkowcem, które się nie goją.
Ja jeszcze widzę... Tak.
I to...
Ja jeszcze widzę jedno ciekawe zastosowanie, które mocno nawiązuje do wczorajszego wykładu młodego doktora stomatologa. Podpowiedź.
Doktora Igora Dogockiego.
Tak, doktora Igora Dogockiego. Szokujący wykład, bardzo szokujący, bo chyba jeszcze coś, o czym się mało mówi w Polsce i mało się o tym mówi na świecie.
Mhm.
Słuchajcie, proszę Państwa, objawy, które my zazwyczaj nawet jako terapeuci naturalni kojarzymy z niedoczynnością tarczycy albo z nadczynnością tarczycy, z przełomem tarczycowym, z niewydolnością nadnerczy, z przerostem gruczołu nadnerczy. Te wszystkie objawy, które gdzieś tam ta wypadkowa pokazuje bóle w stawach, takie bóle reumatyczne, kojarzyliśmy bardziej z zatruciami i bardziej z jakąś niewydolnością narządową albo tutaj z tym traktem hormonalnym, tak jak to bardzo ładnie powiedziałeś, z tą trójcą, z trójkątem bermudzkim, przysadka, tarczyca i nadnercza.
Tak, trójkąt bermudzki. Przysadka, tarczyca, nadnercza, tak.
A wczoraj mieliśmy możliwość zobaczyć udokumentowane materiały na temat tego, jak to powiedzieć,
Jak wpływają stany zapalne w jamie ustnej na cały nasz organizm.
stany zapalne, ale to nawet nie stany zapalne, tylko stany gnilne, tak? Takie duże uszkodzenia tkanki okostnej przyzębia. Jak to może maskować i jakby symulować niedoczynność narządów, ale problem jest, słuchajcie, w stanie takim, no tutaj w stanie jakości ozębnej, okostnej, jamy ustnej. A serwinka właśnie fajny preparat, bo słuchajcie, Są też publikacje, które mówią, że ksantohumol usuwa, czy radzi sobie świetnie z bakteriami tymi próchniczymi. Także też profilaktyka jamy ustnej. Złoto, profilaktyka jamy ustnej, srebro i tutaj działanie też przeciwzapalne. Także mnie to <laughs> zachęciło do tego, żeby razy 10 bardziej dbać jeszcze o swoją jamę ustną, bo w życiu bym nie wpadła na to, że może mnie kostka boleć tylko dlatego, że prawdopodobnie może być uszkodzony korzeń zęba.
Mhm.
To jest coś tylko zepsuty.
Nawet nie uszkodzony, tylko tak, to co się dzieje wokół, właśnie około korzeniowo, w zębach, które nas nie bolą, my ich nie czujemy, bo to, o czym Ty mówisz, to, o czym mówił wczoraj doktor Dogocki, absolutnie bezobjawowe, nie daje żadnych sygnałów w postaci właśnie czy obrzęku, czy jakiegokolwiek bólu.
To jest zepsuty. Mhm. To jest bezobjawowe. Tak.
Jama ustna i zęby, ja się tym pasjonuję od ponad 5 lat i jestem przeszczęśliwa, że w końcu doktor Dogocki znalazł się na scenie i od strony medycznej to opowiada. Ja również i w gabinecie, i zresztą sama tę drogę przeszłam swoją również, oczyszczenia swojego organizmu ze stanów zapalnych w jamie ustnej. Mówię też o tym od dawna. Widzę niesamowite rezultaty terapeutyczne u osób, które poszły za mną, zaufały mi i zrobiły porządek w buzi. Naprawdę.
A słuchajcie,
Wszystkie procesy idą wtedy pięknie.
Szybko.
To jest zakres tematów, które mnie bardzo, bardzo interesują. Specjalizuję się w tym, edukuję w tej kwestii. Zdarzają mi się czasem wykłady, więc na które przychodzą lekarze, dentyści. Zdarzyło mi się kilkakrotnie, że przyszedł, szczególnie to chyba były kobiety najczęściej: Pani Kasiu, bardzo Pani dziękuję, bo nas w szkole tego nie nauczono.
Mhm.
I otwierają się, zresztą wśród uczestników dzisiejszej konferencji też byli lekarze stomatolodzy i też pani doktor stomatolog z Gdańska, gdzie po takiej rozmowie, takim wywiadzie, który przeprowadziła ze mną Sylwia Pogorzelska na jej kanale YouTube, ona to zobaczyła i tak do mnie trafiła. I my zaczęłyśmy głębiej o tym rozmawiać i to jest pani doktor z ogromną świadomością, jedną nogą już tak naprawdę po drugiej stronie. Całym sercem, a jedną nogą, z różnych innych powodów wiadomo, jeszcze w ten sposób nie pracuje. Natomiast ja ze swojej praktyki, z mojego własnego doświadczenia na sobie, z pracy gabinetu dzisiaj twierdzę, że u wszystkich dorosłych osób każdą pracę należy zacząć od buzi.
Od zębów.
Każdą jedną pracę.
Mhm.
a z tym się wiąże temat wykładu doktora Witczaka, tak?
Też, oczywiście.
Zatrucie rtęcią, tak?
Tak.
Neurotoksynami. I to, co doktor Witczak wczoraj pokazał, że słuchajcie, badania laboratoryjne, takie tradycyjne, do których jesteśmy przyzwyczajeni, tak, że pójdę zrobić badanie z krwi czy badanie z moczu, Nie są w stanie tego wykryć, więc słuchajcie, pozostaje jedynie taka zaawansowana diagnostyka, ale na biorezonansie, tak?
Nie widać tego.
Tylko na tym można liczyć, skoro badania laboratoryjne nie pokażą nam tego zatrucia, tak?
I nowoczesne metody diagnostyczne stomatologii biologicznej też to pokazują. Drodzy Państwo, nawet jak nam się wydaje, że kiedyś mieliśmy jedną plombę amalgamatową, która została usunięta nawet 20-30 lat temu, wydaje nam się, że już nie mamy żadnego śladu po rtęci w organizmie. Nic bardziej mylnego. Niestety w tamtych czasach, zresztą i dzisiaj też, jest wiele gabinetów, które usuwa amalgamaty w sposób niewłaściwy, nie zachowując podstawowych standardów bezpieczeństwa pacjenta, lekarza i środowiska. Zostają te przestrzenie oczyszczone niedokładnie i zostają ślady, nawet najmniejszy ślad, który zostaje po amalgamacie, który zostaje potem przykryty zwykłą, tradycyjną plombą, wypełnieniem, niestety nas truje. Truje nas 24 godziny na dobę. Rtęć jest najsilniejszą neurotoksyną i jest tak mnóstwo objawów zdrowotnych, których nie połączymy nigdy bezpośrednio, a wynikają one z zatrucia rtęcią.
A tutaj niewydolność mięśnia sercowego, przewlekłe zmęczenie, niewydolność wątroby, takie objawy, o których wydawałoby się, że to nie ma nic wspólnego z
Mhm.
Nawet depresja.
jamą ustną. Depresja, dokładnie tak.
Nawet to, że ktoś na przykład nagle traci zainteresowanie otoczeniem i nie chce się spotykać ze znajomymi, prawda, czy tego typu rzeczy bardzo ulotne i trudno mierzalne.
Ale to przewlekłe zmęczenie, które kompletnie nie jest kojarzone nawet u wielu pacjentów jeszcze, przewlekłe zmęczenie nie jest kojarzone z jakimś niedoborem albo z jakimś zatruciem, raczej tylko z
No i tu... Mhm.
Przepracowaniem.
przepracowaniem na
I tu jest
Mhm.
przykład, nie?
właśnie ten temat tych metali ciężkich i poprzedni wykład doktora Witczaka na poprzedniej konferencji, gdzie on pokazywał badania. Jeżeli jest rtęć w organizmie, to nigdy nie uzupełnisz magnezu do właściwego poziomu.
Tak.
I druga sprawa, jeżeli są metale ciężkie w organizmie, a ty chcesz usuwać pasożyty, tak, to nigdy tego ci się nie uda zrobić, dopóki wcześniej nie usuniesz tych toksyn metali ciężkich.
Nie usunie się metali ciężkich.
I to się, ten temat właśnie tych metali ciężkich, tego co mamy w buzi, się przewija przez wszystkie problemy, czego byśmy się nie dotknęli, to nie zrobisz tego skutecznie, dopóki sobie nie uporządkujesz tutaj.
Nie można robić chelatacji, jeśli nie mamy pewności, że w buzi nie ma śladu rtęci. O tym bardzo często zapominamy. Wiele osób zaczyna sobie, prawda, bo przeczytało, jak działają pewne preparaty, w tym kwas alfa-liponowy, zaczynają sobie robić metodę oczyszczania z metali ciężkich. Można sobie zrobić krzywdę. Naprawdę, jeżeli nie mamy pewności, że nie ma żadnego źródła rtęci czy też innych metali w jamie ustnej, nie powinniśmy tego samodzielnie robić.
Czyli przebadać się i robić to z ekspertem, z kimś bardzo doświadczonym,
Przebadać się. Tak jest.
Mhm.
nie robić tego na własną rękę. Ja osobiście słyszałam o przypadkach osób od naszego przyjaciela profesora, które odchudzając się zaczęły uwalniać toksyny, metale ciężkie i zmarły z powodu Przetoksycznienia tkanek w procesie odchudzania się, proszę
No właśnie.
Bo
Państwa.
Bo gdzie się...
organizm gdzie chowa? W
Tak.
Do tłuszczu, oczywiście.
tłuszczu.
I jak gubimy tkankę tłuszczową, to metale ciężkie przedostają się do całego organizmu, więc...
Wiele osób z różnego powodu ma takie niealkoholowe, tak, obtłuszczenie wątroby. I teraz ktoś, kto chce zlikwidować to obtłuszczenie wątroby, no super decyzja, tak? Tylko co zrobić z tymi toksynami, które się z tego tłuszczu nam tutaj wysypią, tak? Czym to neutralizować, czym wiązać te toksyny i skutecznie usuwać z organizmu, tak? Bo największym organem tutaj powierzchniowo będzie skóra, tak? Przez skórę to trzeba usunąć, czyli sauna, tak,
Oczywiście. Sauna, absolutnie. To każdy w zasadzie bezpiecznie może sobie zastosować. Saunowanie powinno wejść w taki rytm naszego życia. Nie mamy w kulturze naszej nawyku saunowania. Jest to coraz bardziej popularne. My zalecamy jak najbardziej, bo absolutnie najbardziej efektywnie usuwamy szczególnie kadm z naszego organizmu właśnie z potem.
poprzez saunę. No.
Mhm.
I dzieciaczki powinny biegać, pocić się, i my dorośli, i wiadomo, im jesteśmy starsi, tym nasza aktywność fizyczna spowalnia, jest troszeczkę mniejsza. Już nie pocimy się tak bardzo, dlatego chodzenie na saunę przynajmniej raz w tygodniu to powinien być już nawyk.
Okej, za chwileczkę się rozjedziemy w trzy strony świata, tak? Ktoś pojedzie na południe, ktoś na wschód, ktoś na zachód, ale na pewno warto wrócić tutaj na kolejną taką konferencję. Myślę, że do wszystkich dotarło, że te 2000 ludzi siedzących i słuchających na scenie,
Na widowni.
na widowni, tak, tego co mówią prelegenci, to już nie są ci sami ludzie, którzy 5 lat temu dowiedzieli się z książek, tak, z ukrytych terapii, że witamina C jest taka rewelacyjna i coś tam.
Widowni, tak.
To już jest inna świadomość tych ludzi. To jest miło popatrzeć, że te 2000 ludzi tak prezentują już jakąś taką ugruntowaną wiedzę, tak, no, wspaniałą świadomość tego, że żyjemy w świecie, no niestety toksycznym, tak. I tych toksyn trzeba unikać, jeżeli się nie da, to trzeba je usuwać.
Mhm.
No i potem doposażyć organizm w to, czego mu brakuje, tak, po to, żeby tą homeostazę w jakiś sposób osiągnąć, żeby organizm się mógł zacząć sam leczyć, sam uzdrawiać.
Leczyć, regenerować.
I lekarze, coraz więcej lekarzy, którzy podchodzili wczoraj do naszych kolegów, przedstawiali się, więc to też bardzo, bardzo cieszy, że jest ich coraz więcej. Dzięki temu w miejscach, gdzie mieszkają, mieszkacie też Państwo, będą osoby, do których będzie można trafić, którzy już troszkę inaczej myślą. Jeszcze troszkę się boją, ale Jest duch w narodzie.
I w drużynie, w grupie jest siła, ponieważ jeszcze parę lat temu jednostki, które mądrze prowadziły pacjentów, mądrze dawały wskazówki ludziom, były gdzieś mocno krytykowane.
Tak.
Ale kiedy my świadomi ludzie stajemy się dużą grupą, w tym jest siła, w tym jest to budzenie środowiska, ta transformacja ludzi do tej świadomości jest dużo bardziej skuteczna i działa, po prostu działa.
Tak.
Nie? Bardzo Wam dziękuję. Bardzo się cieszę, że mogłam też brać udział jako widz w tej konferencji Harmonii. Widzimy się w kwietniu na kolejnej
Tak,
20
konferencji, czyli 20
20 kwietnia.
kwietnia.
kwietnia. Zapraszamy wszystkich Państwa na kolejną konferencję Harmonii. Czy wiemy, gdzie ona się odbędzie?
Tu w
Również
W
Gliwicach.
tu w Gliwicach.
Gliwicach.
Tak.
To nas bardzo cieszy.
I ja wam powiem, że już od organizatorów wiem, że już pierwsze bilety się sprzedały. Sprzedały się wczoraj. Jak się kończyła konferencja, to ludzie już zakupywali bilety na 20 kwietnia. Dziwne? Dziwne.
Róbmy rzeczy, które są dobre, skuteczne i prawdziwe.
Bądźmy dziwni.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.